Cześć, tu znowu Gimper, a to Kroniki Legend. Dzisiaj postaram się przeanalizować dla was patch z Hecarimem, który wyszedł w minionym tygodniu. Podjąłem się także zlektorowania spotlighta tej postaci. Zacznijmy jednak od ważnego ogłoszenia. Od teraz odcinki Kronik Legend będą pojawiać się na moim prywatnym kanale. Zapraszam na niego, jeżeli nadal chcecie być na bieżąco z informacjami ze świata ligi. Przejdźmy do analizy patcha. Przede wszystkim do gry dołącza Hecarim. Postać będąca bruiserem, opierająca się na mechanice movement speedu, posiadająca niezłe efekty crowd control, całkiem wytrzymała i potrafiąca zadać przyzwoi-, przyzwoity damage, choć po kilku meczach rozegranych na publicznej becie klienta, e, a także już w normalnej grze, mam wrażenie, że pod względem zadawanych obrażeń lekko odstaje od topowych pików na pozycję solo top oraz jungle, e, ale wyróżnia się nieco większą wytrzymałością. Umiejętność pasywna Ani została lekko przebudowana, choć koniec końców będzie działać tak samo jak dotychczas. Zaklęcie, które nałoży stuna na przeciwników, nie nabije nam ładunku na liczniku tej umiejętności, ale za to ilość ładunków wymaganych do odpalenia stuna została zredukowana z pięciu do czterech. Mamy buffy oraz bugfixy dla Akali. Zwiększony został jej bazowy pancerz oraz zdrowie. Hmm. Czy słusznie? Yy, myślę, że tak. Akali jako postać walcząca w zwarciu, a jednocześnie mało wytrzymała, no cóż, była mm, stosunkowo łatwa do sfokusowania. Ale cóż, z drugiej strony jest to postać typu assassin, jej zadaniem jest zabijać szybko i równie szybko wycofywać się, by zaskoczeni przeciwnicy nie zdążyli nas zabić. No choć w większych walkach nie było to takie proste do wykonania. No myślę, że teraz więcej ludzi zacznie grać Akali, ponieważ łatwiej będzie jej przeżyć w trudnych sytuacjach. Zaktualizowano też rekomendowane przedmioty dla Gragasa. Z itemów, y, charakterystycznych raczej dla tanków zostały one zmienione na bardziej pasujące do roli A P carry. Zdecydowanie słusznie, Gragas jako A P carry jest postacią niezbyt prostą, ale szalenie satysfakcjonującą, zadaje bardzo dużo obrażeń i może atakować przeciwników nawet, y, z dość sporej odległości. Mały buff przypadł Jaxowi. Jego umiejętność pasywna będzie teraz nabijać staki, nawet jeżeli jego atak nie trafi lub zostanie zdodżowany. Zważywszy na fakt, iż mechanika dodge'a została niemal usunięta z gry, zmiana nie wpłynie zbytnio na rozgrywkę. E, Kayle otrzymała solidne wzmocnienie, Divine Blessing. Leczy więcej, przyspiesza też więcej i dłużej, a koszt many został lekko zwiększony. Myślę, że bardziej wspomoże ją to w roli supporta niż A D carry, choć nadal jest postacią przeciętną na obydwu pozycjach. Jej problemem jest raczej zbyt mały zasięg autoataków, nawet po odpalaniu, po odpaleniu Righteous Fury wynosi on tylko pięćset dwadzieścia pięć, jak na A D carry to jest bardzo mało. E, buff ogólnie, okej, dobry, ale myślę, że Riot będzie musiał jeszcze trochę podłubać przy tej postaci, by poprawnie ją zbalansować i wzmocnić troszeczkę inne aspekty.
Zmienił się sposób, w jaki działa Tornado Janny. Teraz będzie wyrzucać w górę na od osiemdziesięciu do stu dwudziestu jednostek, w zależności od tego, jak długo tornado się ładowało. Wcześniej wyrzucało zawsze na sto jednostek w górę. Z tym wiąże się zmiana czasu, yy, w czasie którego przeciwnicy są podrzuceni. No, pozwoli to na pewno na skuteczniejsze wykorzystanie tego zaklęcia w odpowiednich sytuacjach. Czy zmiana była potrzebna? Myślę, że tak, gdyż yy, nierzadko szybkie tornada zbyt mocno ułatwiały sojusznikom ucieczkę. Oprócz tego został zmniejszony koszt many jej ultimate'a przy jednoczesnym zmniejszeniu dystansu, na jaki odrzucani są przeciwnicy za jego pomocą. Kolejna zmiana, która nieco utrudnia Jannie efektywne ratowanie sojuszników. E, myślę, że rzeczywiście słusznie. E, zdolności naszego supporta pod tym względem były nieco zbyt wysokie i była ona bardzo często pikowana, ponieważ em, świetnie, świetnie radziła sobie z ratowaniem sojuszników przed śmiercią. Lepiej od innych supportów nawet momentami. Mamy także w tym patchu spory buff dla Orianny. Od teraz koszt rzucenia jej Q nie wzrasta wraz z levelem, utrzymując się na stałym poziomie pięćdziesięciu punktów many. Z pewnością powinno to ułatwić fazę lane'owania, ale czy nie sprawi, że możliwości harasu Orianny staną się zbyt wysokie? Myślę, że to wyjdzie w praniu. Metalowa baletnica powinna stać się teraz częściej granym A P carry. Sama postać była stosunkowo ok już przed zmianą i ten buff powinien zwrócić na nią uwagę graczy. Wzmocnienia doczekała się także nieco zapomniana przez przywoływaczy Sejuani. Zmniejszony został koszt many, y, zmniejszony został koszt rzucenia Arctic Assault, a także cooldown na Glacial Prison. Buff y, nie jest znaczący i ciężko mi się na jego temat wypowiedzieć, ponieważ panią jeżdżącą na dziku widywało się dotychczas bardzo rzadko. No miejmy nadzieję, że dzięki temu częściej zobaczymy ją w grze. Lekko zmniejszony został koszt many Ultimate'a Swaina. Jest to wzmocnienie związane bezpośrednio z nerfem regeneracji many przez Blue Buffa w ostatnim patchu. Oprócz tego lekko poprawiona została jego animacja autoataku, by łatwiej było last hitować miniony. Zmiana nie była potrzebna, ale na pewno ułatwi grę taktykiem z Noxusu. Zmniejszony został cooldown na umiejętność Move Quick u Teemo z dwudziestu dwóch na siedemnaście sekund. Poprawionych zostało, kilka te-, y, zostało też kilka bugów, także zwiadowca powinien radzić sobie lepiej. Choć moim zdaniem bardziej nadaje się na solo top niż na A D carry, myślę, że to wzmocnienie to krok w dobrą stronę.
Yes, sir.
Garść buffów otrzymał także Zilean, przede wszystkim na koszty many. Time Warp kosztuje teraz dwadzieścia punktów many mniej, a Chrono Shift nawet siedemdziesiąt pięć punktów many mniej. Zilean jest, e, stosunkowo trudną do zaszufladkowania postacią, ale osobiście sądzę, że te zmiany nie były mu potrzebne. W odpowiednich rękach, e, nasz staruszek był naprawdę solidną postacią, a dzięki zmniejszonym kosztom many będzie działał jeszcze skuteczniej. Nie są to zmiany bardzo znaczące, aczkolwiek mogą nazbyt ułatwić grę z Zileanem.
Przejdźmy teraz do zmian w przedmiotach. E, tutaj parę ważnych zmian zdecydowanie. Atma otrzymuje nerfa. Będzie konwertować półtora procent healtha na damage zamiast dotychczasowych dwóch procent. Czy słusznie? Myślę, że mimo wszystko tak. Bruiserzy byli moim zdaniem w stanie zbyt łatwo dominować gry i zmiana powinna im to nieco utrudnić. Osłabione zostały także Doran's Blade i Doran's Ring. Zredukowano ilość zdrowia, które dają ze stu do osiemdziesięciu. Nie sądzę, by ta zmiana była potrzebna, aczkolwiek zdecydowanie wpłynie na wytrzymałość A D i A P carry w midgame'ie. Trzeba będzie po prostu grać ostrożniej. Hexdrinker otrzymuje buffa. I jak dla mnie kompletnie chybione posunięcie. Przedłużono działanie tarczy z trzech do pięciu sekund. Hexdrinker i tak był bardzo mocnym itemem, a teraz stanie się jeszcze mocniejszy. Wzmocnienie kompletnie nieuzasadnione i może nieco rozbić balans. Podejrzewam, że zamiast Atmy będzie się teraz na bruiserach budować Hexdrinkera, następnie Maw of Malmortius, co będzie jeszcze mocniejsze. Koszt Wit's Enda został zwiększony o sto pięćdziesiąt y, sztuk złota. Zmiana dobra, bo sam przedmiot wydaje mi się dawał troszkę zbyt wiele statystyk jak na swoją cenę. Teraz jest bardzo ok, choć myślę, że w przyszłości mogłaby pojawić się opcja rozbudowy go w coś większego. Zmieniono też system przyznawania doświadczenia i złota za zabijanie wroga. Będziemy teraz dostawać więcej expa za pokonanie przeciwników, którzy mają wyższy poziom od nas. Dostaniemy też więcej złota za zabicie przeciwnika, który jest na killing streaku. Dodatkowo otrzymujemy od teraz więcej doświadczenia za zabijanie w kilka osób. Generalnie te zmiany pomogą nam szybciej odbić się w górę po wygranym teamfighcie w warunkach, kiedy drużyna przeciwna dotychczas dominowała. Mecze powinny być bardziej emocjonujące przez zwroty akcji, zmiana myślę, że raczej na plus. Kilka zmian dotknęło też runy na Magic Penetration, Ability Power i Magic Resist. Nerf run na Magic Resist nie jest bardzo dotkliwy i dla osób, które nie budowały całych stron opartych wyłącznie na odporności przeciw magii, nie zrobi on różnicy. Dużo ciekawiej wygląda to w przypadku run ofensywnych. Wzmocnione zostały esencje i glify na Magic Penetration oraz glify na Flat Ability Power. Mimo wszystko myślę, że glify na Ability Power per level nadal są lepsze. Wyrównują się już na szóstym poziomie, a na osiemnastym dają trzy razy więcej Ability Power niż płaskie runy. Dadzą też raczej więcej niż pięć punktów Magic Penetration, choć mogą być ciekawą, choć te Magic Penetration mogą być ciekawą opcją na czempionów z wysokim bazowym damage'em i przeciętnymi przelicznikami. Podobnie z kwintesencjami. E, penetracja może być dobra na A P carry z przeciętnymi przelicznikami, którzy mają wysoki bazowy damage ze spelli. W przeciwnym razie lepiej pozostać przy płaskim Ability Power. To była analiza patcha, a teraz zapraszam Was na Spotlight Hecarima. Witamy w prezentacji bohatera League of Legends na celowniku Hecarim, Cień Wojny.
Welcome to the League of Legends Champion Spotlight, featuring Hecarim, the Shadow of War. Hecarim is a melee fighter who specializes in high mobility and jungling.
Hecarim to wojownik walczący wręcz, specjalizujący się w mobilności i walce w dżungli.
Whether striking multiple nearby enemies on the move or leading the charge during teamfights, Hecarim exemplifies mobile, high-impact fighting.
Potrafi atakować w biegu wielu wrogów lub szarżować w bój.
Hecarim's passive is Warpath.
Jego bierną umiejętnością jest Warpath.
Hecarim ignores unit collision and gains a percentage of his bonus movement speed as bonus damage.
Przenika on przez jednostki i zmienia część prędkości ruchu w premię do obrażeń.
Rampage immediately damages all nearby enemies.
Rampage zadaje obrażenia pobliskim wrogom. Jeśli trafi, cooldown umiejętności skraca się.
If it hits, the next activation of Rampage enjoys a lower cooldown down to a cap. If Rampage hasn't hit anything for a few seconds, the cooldown returns to normal.
Jeśli Rampage nie trafi niczego przez kilka sekund, cooldown wraca do normy. To twoje główne źródło obrażeń, weź więc Rampage na pierwszym poziomie i rozwiń maksymalnie do poziomu dziewiątego.
As Hecarim's primary damage source, Rampage level one and max it by level nine. Spirit of Dread creates an aura around Hecarim for a few seconds that constantly damages all nearby enemies.
Spirit of Dread tworzy aurę, która zadaje obrażenia wrogom.
Additionally, Hecarim heals for a portion of any damage dealt to these enemies.
Ponadto Hecarim przywraca sobie punkty zdrowia równe części obrażeń zadanych tym wrogom.
Healing against minions is capped.
Działa to słabiej na miniony. Ponieważ daje sporo obrażeń i zdrowia, zainwestuj szybko punkt i maksuj umiejętność do poziomu trzynastego.
Because it brings both great damage and health sustain, take a point in Spirit of Dread early and max it by level thirteen. Devastating Charge has Hecarim steadily increasing movement speed for a few seconds.
Devastating Charge daje Hecarimowi premię do prędkości na kilka sekund.
If Hecarim attacks a nearby enemy, he deals bonus damage and knocks back his target.
Jeśli zaatakuje w tym czasie wroga, zadaje dodatkowe obrażenia i odpycha cel.
Devastating Charge deals even more damage based on how far Hecarim has traveled during the effect.
Devastating Charge zadaje obrażenia zależne od przebytego dystansu.
Because it's mostly a utility spell, take a relic Devastating Charge early, but max it only by level eighteen.
Ponieważ to zaklęcie użytkowe, maksuję je na końcu.
Hecarim's ultimate is Onslaught of Shadows.
Jego ultimate to Onslaught of Shadows. Hecarim szarżuje w wybrane miejsce, zadając obrażenia i sprawiając, że wrogowie uciekają od niego.
Hecarim charges a target location, damaging and causing all nearby enemies to flee from Hecarim for a short time. Additionally, Hecarim summons spectral riders that charge alongside him, damaging all enemies they strike.
Ponadto przywołuje widmowych jeźdźców, którzy także zadają obrażenia.
Due to the power of the ultimate, use it as soon as possible at level six, eleven, and sixteen.
Najlepiej brać tę umiejętność kiedy się da, na poziomie szóstym, jedenastym i szesnastym.
Try to build a mix of damage, toughness, and mobility through runes, masteries, and items.
Starajcie się mieszać obrażenia, wytrzymałość i mobilność za pomocą run, specjalizacji i przedmiotów.
For example, I take armor penetration marks, flat armor magic resist movement speed for defense.
Używam marków na Armor Penetration, Seali na Armor, Glyphów na Magic Resist per level i Esencji na Movement Speed.
I recommend nine twelve nine mastery, armor penetration and health, and damage reduction and defense, and movement speed plus neutral buff duration and utility.
Polecam Masteriesy dziewięć, dwanaście, dziewięć. Przebicie pancerza, zdrowie, redukcja obrażeń oraz prędkość ruchu i wydłużenie trwania buffów.
When not jungling or Dominion, try specific masteries for extra armor and defense.
Jeśli nie walczysz w dżungli lub grasz w Dominion, omiń specjalizację do walki ze stworami na rzecz wytrzymałości.
In Classic, I open with Boots of Speed and three health potions.
Normalne bitwy zaczynam z Boots of Speed i trzema Health Potionami.
I rush for Wriggle's Lantern and Aegis of the Legion before taking defensive boots depending on the enemy team.
Szybko kupuję Wriggle's Lantern i Aegis of the Legion przed kupieniem defensywnych butów.
Trinity Force is the next thing I should buy.
Następnie nabywam Trinity Force, potem kupuję Maw of Malmortius i Frozen Heart.
After, I grab a mix of damage and durability through Maw, Malmortius, and Frozen Heart.
Dają obrażenia i wytrzymałość.
In Dominion, my build is similar.
Grając w Dominion robię podobnie.
I start with Boots of Speed, Prospector's Blade, and two health potions.
Zaczynam od Boots of Speed, Prospector's Blade i dwóch Health Potionów.
Aegis of the Legion, upgraded boots, and Trinity Force come next.
Później Aegis of the Legion, lepsze buty i Trinity Force.
From here, I adapt my build depending on the enemy, choosing Randuin's Omen, Maw of Malmortius, Sanguine Blade, and Last Whisper.
Następnie dostosowuję się do wrogów. Wybieram spośród takich przedmiotów jak Randuin's Omen, Maw of Malmortius, Sanguine Blade czy Last Whisper.
Try to always gank enemies from behind.
Zawsze próbuj gankować od tyłu. Aktywuję Devastating Charge, zbliżam się do Galio i odpycham go od wieży.
I activate Devastating Charge, close the distance on Galio, and make sure to push him away from his turret. I keep pace with him while I hit Rampage and Spirit of Dread to do as much damage as possible, damaging the turret and giving Nasus first blood.
Gonię go, używając Rampage'a i Spirit of Dread, by zadać obrażenia. Wycofuję się, a Nasus zgarnia First Blooda.
Let's look back at this fight, and there's something else to point out.
Chcę zauważyć jeszcze jedną rzecz w tej walce.
Hecarim wants to keep up with enemy champions as long as possible to maximize his damage.
Hecarim powinien się trzymać blisko wrogów, by zadawać maksymalne obrażenia.
Notice how I and move forward immediately after every basic attack, ensuring that I stay next to Galio as long as possible For more Rampage hits.
Zauważcie, że ruszam się po każdym ataku, zapewniając dodatkowe uderzenia z Rampage'a.
Make sure to use the
Pamiętajcie, by wykorzystywać mechaniki Hecarima.
Before I shove Ezreal toward the wall, I because Devastating Charge feeds into Warpath, giving me bonus damage.
Przed wepchnięciem Ezreala na ścianę używam Rampage'a, gdyż premia z szarży napędza umiejętność pasywną. Gonię go, używając Ghosta, Rampage'a i Spirit of Dread do zabicia go.
I chase with Ghost as he runs, using Rampage and Spirit of Dread to kill him without breaking stride. I turn on Ghost and hit Onslaught of Shadows to lock her up under the turret and grab another kill.
Rzucam się na Kayle i używam Onslaught of Shadows, by unieruchomić ją pod wieżą i zabić. Ponieważ Spirit of Dread wciąż działa, używam Rampage'a i Smite'a, by wyleczyć się na stworach.
Finally, with Spirit of Dread still active, I Rampage and smite the nearby minions to gain health back as I escape. When jungling, try to keep the cooldown pressing on Rampage alive between camps.
Podczas walk w dżungli najlepiej utrzymywać skrócenie cooldownu Rampage'a.
To do this, make sure that Rampage is the cooldown low on the last monster in the camp.
Upewnij się, że ta umiejętność zabija ostatniego potwora i podbiegnij do następnego obozu.
Then immediately run to the next one.
Kiedy się zbliżysz, ponownie użyj Rampage'a, by cooldown pozostał niski.
As soon as you're in range, hit Rampage again to keep the cooldown low and enjoy your extra fast jungle speed. In this case, it let me clear the camp just fast enough to kill a Lizard Ogre with Smite and run away with Devastating Charge.
W tym przypadku udało mi się oczyścić obóz na tyle szybko, by zabić jaszczura Smite'em i uciec za pomocą Devastating Charge. Pamiętaj, że Onslaught of Shadows zmusza wrogów do uciekania od ciebie.
Remember that Onslaught of Shadows will constantly force the enemy champions to run away from you. Here I initiate Rammus and move such that he'll run into my team.
Tutaj atakuję Ramusa tak, by wpadł w moją drużynę. Rzucam Devastating Charge i Rampage, pozostając przy nim.
I push him with Devastating Charge and stay in front of him, cutting down his health with Rampage.
Po zabiciu go uciekam od wieży i Morgany.
After getting him killed, I walk out of turret range and then back across to escape Morgana. By hitting Onslaught of Shadows immediately after activating Devastating Charge, you get a lot of bonus damage and set yourself up for an easy knockback.
Używając Onslaught of Shadows zaraz po Devastating Charge otrzymujesz premię do obrażeń i łatwo odpychać wroga.
I lock up Galio and the enemy streams in before his team comes to help.
Unieruchamiam Galio, a jego drużyna przychodzi z pomocą zbyt późno. Po zabiciu go atakuję wrogów z małą ilością armora, Morganę i Kayle.
After killing Galio, I move quickly to take out champions with minimalist armor, taking out Morgana and then Kayle soon after. I spot Rammus just Devastating Charge grants me a lot of movement speed as I walk just past Rammus before he taunts me, pushing him back toward my team.
Zauważam Ramusa, Devastating Charge daje mi dużo prędkości ruchu, zanim ten mnie stauntuje, przez co odpycham go do drużyny.
Thanks to all the armor I drew from items, I'm able to tank the turret long enough for my team to show up and get the ace.
Dzięki pancerzowi z przedmiotów wytrzymuję ciosy wieży na tyle długo, by drużyna zdobyła Ace'a.
The speed shrines on Dominion are even more useful Warpath, which converts that bonus movement speed into bonus damage.
Speed Shriny w Dominionie są przydatne dla Hecarima dzięki umiejętności pasywnej, która zapewnia dodatkowe obrażenia.
This helps me capture Lead and one kill before moving down to meet Fizz with Onslaught of Shadows and a second.
Łapię Nidalee, a następnie Fizza dzięki Onslaught of Shadows.
Combining speed shrines with Hecarim's ability to deal damage means you can always try to juke skill shots.
Połączenie Shrine'ów i umiejętności Hecarima do zadawania obrażeń w ruchu pozwala unikać skillshotów. Po zabiciu Nidalee i Fiory walczę z Fizzem.
After taking down Nidalee and Fiora, I'm put into Fizz.
Mam przewagę, ale on używa ultimate'a.
I start winning and then fires off his ultimate.
Unikam go i gonię Fizza, używając Devastating Charge.
I dodge away and then chase him down with Devastating Charge.
Zabijam go za pomocą Rampage i zdobywam kontrolę nad środkiem.
I take him out with Rampage and win control over the middle. Thanks for tuning in to the Hecarim Champion Spotlight.
Dzięki za obejrzenie prezentacji Hecarima. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie kciuka do góry i subskrybujcie kanał Gimper, by być na bieżąco z kronikami legend.
Please subscribe to the Riot Games YouTube channel above and give the video a thumbs up for video.
Do usłyszenia, przywoływacze.